Ktoś chciał instruktaż rzutu nożem, jak rzucać nożem. Generalnie nie ma w tym takiej kurwa recepty, jak komuś pokazać, tutaj przy sobie nawet, na wszelki wypadek, jak pokazać komuś, żeby rzucić i ten rzut się udał. To najlepiej trenować koło 10 minut dziennie, aż się wkurwisz. Jak się już wkurwisz, to nic z tego nie będzie i przejdź do dnia następnego, kiedy nie będziesz wkurwiony, a nam w nocy już w mózgu będą się budować nowe połączenia neuroleptyczne i nerwowe ręki, że będzie powstawać taka pamięć mięśniowa udanego rzutu, że później jak za dużo się wytrenujecie, to nieważne czy 3, czy 6 metrów, będziecie no, pamięcią mięśniową wbijać rzuty, a na przykład nie będziecie potrafili końcówką uderzyć w drzewo, bo tak wam wyrobi pamięć mięśniowa. To jest nóż do rzucania WZ93 NDR. Polecam najbardziej do nauki. Jak tym się nauczycie rzucać, rzucicie już każdy. Do zakupu polecam sklep Fort w Alejach, tam mają tanie i dobre noże. Słyszałem, że wybierają Glocka, a nie Gerbera, bo raczej Gerbera to inna bajka, a nie Gerlacha polskiej produkcji, bo się łamią. Nieprawda, to Glock się złamie, czy Walther, a nie polski Gerlach. Ja ich w ogóle nie szanuję. W sensie upadnie o beton, czy coś tam, chuj. Stal jest niewykruszająca się i nie tępiąca, nie naostrzymy na osałce, tylko na szlifierce. I to jest rzecz, którą się często gubi. Trenuję rzuty noży, ja już mam z 15 na koncie zgubionych. To się zdarza. Po prostu z nożem się nie przywiązujemy, tylko kupujemy kolejny nowy. Jak poinstruktować kogoś, nauczyć się rzucać? Są różne techniki i na początku bym zachęcił do najprostszych technik. Nauczycie się jednej techniki, łatwiej będzie Wam się nauczyć innej techniki. Najprostsza to zauważyłem właśnie, że mistrzowie rzucają kurwa w ten sposób. No ja pierdolę. Że tak i on kurwa leci jak strzałka się wbija. Dobra, tak możemy baloniki na tarczy rozwalać metodą cyrkową. Silne rzuty, najsilniejszy rzut to jest za rączkę. Ja próbować się nauczyć. Ręką w dół, żeby był wprost i z całej siły i go wypuścić. I on z całej siły też poleci metodą lotki.
Powiedzmy, tyle się wbije w drzewo, jest to silne uderzenie, w co się po człowieku spodziewać, wbije się trochę bardziej, nie przeszyje jak kusza, czy dupy nie urwie, ale jeden rzut jest w stanie zabić. Są różne techniki, można tak wyrzucić, też poleci jak lotka. Zacznijmy może od takiego typowo wojskowe. Ten jest najsilniejszym i od razu możemy tak próbować i powinny wchodzić. W ten sposób na duże odległości. Coś Wam pokażę. W wyważonym nożu zawsze rączka jest trochę cięższa. To jest ściema, że ostrze jest cięższe i będą latać jak lotki. Nieprawda. Próbować sobie na wykroku. I tak, tylko o co chodzi? Tu ma być wyrzucony nóż, a nie podkręcony ręką, że to ma się wyuczyć tak, że go wypuszczacie, wy nie podkręcacie nic ręką, tylko wy go wypuszczacie, a on leci i jeb, kurwa. I wbity. A później to są już łatwe techniki. Za siebie kogoś skasować, czy kurwa w bok komuś brzuch zajebać. No to już jest... Może tak się nie zagłębiamy, tylko jak się nauczyć. Zauważyłem, że nie chcę robić antyreklamy, ale jedna strona z bronią reklamuje pistolety na gumowe, kule czy coś. 17 dżuli. Ile to jest 17 dżuli? Tyle, ile ma pistolet do paintballu, więc jak tłuczą o siebie kulki z farbą z 17 dżuli, to nie spodziewajmy się rewelacji po wiatrówce joule czy 4,5 joula, bo PCP najsilniejsze mają około 17 dżuli. Wszelkie wiatrówki, pneumatyki może komuś góra oko wybić. I też zauważyłem, że reklamują noże, tylko kurwa tą techniką, że gość rzuca i cały czas się wbija. No ja pierdolę. Ja w 15 minut kogoś nauczę rzucać tą techniką i będą wszystkie noże wchodzić, więc to jest takie trochę robienie człowieka w chuja, że gość reklamuje noże i jakie to kurwa nie są zajebiste, a puszcza je najlepszą techniką. Niech pokaże w ten sposób, tak. Ja to łapę w ten sposób. Tak łapię na nożu. I niech taką techniką rzuca. Jeśli chodzi o rzuty trzema nożami, dwoma, pięcioma nożami, to jest sztuczka, małpka nauczona w cyrku zrobić sztuczkę, jak zachwycić publikę. Bo o co chodzi?
Spotkałem się, że tylko oficer specnazu tak umiał. Ja też umiem. To nie jest żadna trudność. Łapie się równo noże i rzuca identycznie. Tylko spodziewamy się tego, że one nabiorą na przykład trzy noże jako potrójna masa i on się tak szybko nie będzie obkręcać. Tylko one będą wszystkie trzy wbite, ale na dłuższym dystansie. Że oceniamy tak jak jednym nożem rzucamy z 6 metrów, weźmiemy trzy noże, doliczmy 2-3 metry i one się wszystkie wbiją tym samym rzutem. To jest sztuczka. Więc oficer specnazu nie zachwyca urywając dupy. Niech to rzuci trzema rzutkami albo trzema radzieckimi osami, a nie kurwa nożem szturmowym. Bo jaki jest haczyk w nożu szturmowym? Znaczy haczyk jest uproszczeniem. Ostrze ma dłuższe, tym wolniej wiruje, rączka jest cięższa, czym łatwo nam nadać rzut podkręcenia. Więc jak oficer specnazu rzuca z 6 metrów trzema szturmowymi, dobra, pokażcie to, ja też to zrobię. Rzutkami, kurwa. Spróbujcie, nauczycie się rzutką, rzucicie każdym nożem. Jeśli chodzi o obronę, rzucanie nożem to jest coś, co robimy na samym końcu, w ostateczności. Rzucić w kogoś nożem. Najlepiej mieć scyzoryk dla
Dobra, jak tego to.